Zbliżają się święta, a skoro święta, to dostałem i bardzo to dziękuję. Dostałem prezent do Gotuj z Julianem i takie e, coś tam, coś tam. Chocolate Sticks, tak? Chocolate Sticks się nazywa. E, wypisz tutaj swój seksualny żart, więc sprawdzimy, jak te czekoladowe pałeczki pasują do kawy. By the way, tak, mam nowy super kubek i ten przestraszony kapitan będzie testował. Dwa, dwie pałeczki się nie mieszczą w kapitanie, więc dajmy jedną na razie, dobrze? Tak, tu patrzysz na kawę. Co się dzieje z kawą? Blub, blub, blub. Przemoc? Blub, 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 blub. Troszkę zostało, ale chyba możemy. Patrzcie, jesteśmy tacy sami. A po drugie, pachnie bardzo słodko. To chyba jest biała czekolada z czymś tam. Hmm. W sumie nie sprawdzi... Ojej, Jezu. To jest tylko jeden patyczek, pałka, kijek. <laughs> Ale jest mega słodkie. Mega. Fajnie, okej, fajnie słodkie, tak pozytywnie, ale ja pierdzielę, jakie słodkie. Uuu. Wow, wow, to może być jedno z naj... Nie spodziewałem się, to jest mały kwadracik, ale on może być jednym z najsłodszych, jeżeli chodzi o kawę, którą zrobiłem. Więc szczerze, fajne, fajne połączenie. Takie, że dodać tutaj troszeczkę eggnogu i na święta w sam raz.